Witamy wszystkich z Toru Poznań. Jesteśmy dzisiaj tutaj podczas finałowej rundy wyścigowych samochodowych Mistrzostw Polski. No i dzisiaj z racji, że jakby zwieńczeniem sezonu są oczywiście wyścigi, jedzie tutaj również Puchar Drive Squad Super S Cup, tak i my zakończamy sezon naszego wyścigowego sim racingowego Pucharu Drive Squad Super S Cup i chcielibyśmy dzisiaj wręczyć puchar za drugie miejsce oto Marcinowi Świderkowi, który zajął drugie miejsce w naszej lidze. Mamy nadzieję, że będzie ładnie się prezentował na półeczce. Dziękujemy za wzięcie udziału w naszych eliminacjach, rozgrywkach. No i widzimy się już niebawem na torze Poznaniu tutaj, bo pierwsza trójka ma okazję przejechania się prawdziwym miniakiem, tym, którym jeździli w sim racingu. Także jeszcze wiele emocji przed nami i liczę, że wszystko się tutaj dobrze potoczy. Mam nadzieję, że Marcin jest szczęśliwy i że udało mu się wygrać. Kilka słów tutaj od Ciebie. Jak to się odpina? O.
Wspaniała historia. Dziękujemy za zaproszenie. Puchar jest wspaniały, ciężki, waży z 3 kilo co najmniej i nie mogę się doczekać jazd.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.
Szymon Piotrowski. Pierwsze miejsce, Mieszko Matoszyk drugie, a Miłosz Matoszyk miejsce trzecie.
Na kolanach.
Żelazny, jak się czujesz?
Masz to? Nagrywa. Witamy serdecznie, znajdujemy się na torze Poznań. Jest z nami najgorszy kierowca tego sezonu.
Drugi najgorszy od końca.
Drugi najgorszy kierowca. Co powiesz? Dziękujemy za... Nie rozwalaj tego!
Czekaj, że nie spadło, bo siara będzie.
Nie, ruju się złapił.
Siara będzie, jak spadnie.